Kurwa straszna.
Piotr Fidziukiewicz, Sparta Białystok, Tirana Throwdown, Wood number one. Tak, kategoria jeszcze.
Poczekaj, zaraz powiesz.
A to będą wiedzieli chyba, tak?
Weź napnij. Powiedz jeszcze tylko scaled.
Category scale.
dziesięć, dziewięć, osiem, cztery, trzy, dwa, jeden. Ale to już, już teraz chuj.
Pierwsze, pierwsze devil pressy to człowieku, kurwa, jak śmiech na sali.
Wiesz co, wydaje, wydaje się, że może troszkę za szybko, czy coś.
Dawaj, czekaj, ile tam mamy?
Nie, wiesz co?
Dawaj, Piotrek!
Czuję to potem, wiesz?
Szósty!
Kurde, aż się boję.
Siódmy!
Troszkę silniejszy jesteś, Paweł, to wiesz.
Piotrek, liczysz?
Ósmy.
A co ty myślisz, że on jest, kurwa, ten brodaty?
Dziewiąty.
Ty, szybko zrobił.
On sam dokładnie wie, ile zrobić.
I mamy dziesiąty.
A czemu się zegar wyłączył?
Elegancko, dawaj, Piotrek.
Piotrek, czterdzieści sekund minęło dopiero.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście,
Kurde. Nie będziecie.
trzynaście, czternaście,
Licz jak będzie na górze, a nie przed.
Zastanawiam się dobrze, że widzieli.
piętnaście, szesnaście.
Już pojebałeś już. Już jest dopiero szesnaście. Już pomyliłeś. Licz jak będzie na górze, a nie przed. osiemnaście jest teraz. Tak się nie liczy przed ruchem. Koniec. Liczy się przed ruchem, znaczy w czasie ruchu, a nie przed ruchem. Bo potem on nie ma, powiedzmy się zatrzyma, a ty? O kurwa, nie wiem.
A ten drążek też to.
Dobrze, nie ma znaczenia, to i tu widać. Spokojnie, Peter, spokojnie, naprawdę.
Spokojnie.
Bardzo długi ruch.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia Dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Tutaj u ciebie nawigację. Ile skakanek?
Weź W licz.
dziesięć, tak?
Piotrek, troszkę do przodu, troszkę do przodu, Piotrek, do przodu.
dziesięć, stój, stój. Licz, bo ja tu mogę.
Dobra, daj tu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Do przodu.
sześć. Sto.
Dawaj Piotrek, dobrze jest. Mocno.
Dwadzieścia jeszcze.
Dawaj mocno. I święty spokój będzie z tym kankami.
sześć, siedem, osiem, dziewięć, sto.
No kurwa. Dawaj!
Spokojnie, dawaj, krótkie ruchy masz, dawaj.
Czwarta minuta, dawaj!
pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści.
Ostatni. Dawaj, przejść formalność, dawaj, Peter.
Dobra. Dawaj, kurwa, leci.
Dopiero się kurwa rozgrzałeś, dawaj. Kurwa, jest różnica, co?
Kurwa, potężny.
Tak się jeszcze kurwa ciąg dalej, to się ruch. Dobra, kurwa, dobra, tutaj jebane. Jakaś robota.
Cztery. Pięć.
Trochę noga na koniec, trochę by było ciężko może, bo kurwa tu.
Sześć, siedem,
Mówię, kurwa.
osiem.
Się śmiałem, będzie, mówię, masakra.
Trzy, cztery, dwie, pięć, cztery, trzy, dwa,
Dawaj. Osiem.
Go!
jeden, dawaj, osiem, tak?
Kończysz to!
Dziewięć.
Dziewięć.
Dziesięć.
Połowa.
Dawaj, Piotrek.
Jeszcze dziewięć. Jeszcze osiem. Dawaj, dawaj. Jeszcze siedem.
Dawaj.
Jeszcze sześć. Hejka. Jeszcze pięć. Jeszcze cztery.
Dawaj. Mocno.
Jeszcze trzy. Ostatnie dwa, w tą i z powrotem, dawaj.
Dawaj.
Dawaj!
Raz, dwa, dawaj. Od razu rzucaj i padaj.
Chodź, dobra.
Piotrek, do przodu, przesuń dumble.
Rąk nie ma, kurwa.
Dobra, dobra.
Dawaj!
Kamerę przed delikatnie w niego stronę, bo to jest tak wszystko jest najważniejsze. O tak. To nie ma znaczenia już teraz.
Dawaj. Raz.
Dumbbell ma te same, wszystko ma to samo, wiesz, teraz tylko dumbbell, nie? Jeszcze osiem.
Dwa.
Do bliżej końca.
Szybko schodź w dół!
Siedem.
Jeszcze tylko siedem, dawaj.
Sześć.
Sześć, dawaj. Nie zatrzymujesz się, już jednym tempem już, dawaj.
Pięć.
Zamknij oczy, jedziesz.
Cztery.
Dawaj, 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 dawaj!
Dawaj mocno. Trzy. Dawaj trzy. Jest. Dwa dawaj ostatnie.
Kurde, żeby głową nie uderzył w boksa.
Oko widzi.
Ostatni mocno.
Gdzie ostatni? Jeszcze dwa. Ostatni?
Jest.
Jeszcze? Dawaj, już sobie wjebany.
Na wszelki wypadek!
Jeszcze jeden zrób.
Policzymy. Najwyżej czasu nie brałem. Najwyżej czasu nie wybrałem. Idź, idź na trawę, odpoczywaj.